Hej, witajcie na kanale MojPsiSwiat. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, gdzie opowiem Wam o zdrowiu Zuzi, co u niej i czy coś się zmieniło, czy już coś wiadomo, no i co jej jest. Także dostaję od Was pytania takie, pytacie i martwicie się o Zuzannę, co tam u niej. Także chcę nagrać taki film, żebyście wiedzieli. W tym momencie też nie za bardzo mam czas i ogólnie tak głowę do tego, żeby nagrywać filmiki o takiej innej tematyce, ale na pewno do nich wrócę. Miejmy nadzieję, że Zuzia poczuje się lepiej i wszystko wróci do normy. Ok, także dziękuję Wam też za to, że polecaliście mi weterynarzy, bo pytałam o to na Facebooku. Polecaliście mi właśnie weterynarzy, którzy specjalizują się, dobrzy są właśnie w ortopedii, w tego typu urazach, schorzeniach, czy jak to tam nazwać, bo wtedy, kiedy pytałam, no nie wiedziałam, co jest Zuzi i chciałam to po prostu zdiagnozować. Nadal nie ma <laughs> diagnozy, to od razu tutaj szybko powiem na wstępie, ale no myślę, że trafiłam do dobrego specjalisty i jest to doktor Gierek z Katowic. On tam ma swoją przychodnię, klinikę, nie wiem jak to nazwać. I tutaj też się wiem, że jest trochę taka <laughs> zabawna historia, bo byłam tam najpierw w poniedziałek, myślałam, że tam byłam. I tam ten lekarz przyjmuje go do godziny 19. I tak, <laughs> ja już też nie mogłam rano przed południem tam pojechać, więc tak naprawdę pojechałam tam na ostatnią chwilę, także to jest w ogóle strasznie daleko od mojego miejsca zamieszkania, mimo że mieszkam naprawdę blisko Katowic, to jest na samym końcu w ogóle Katowic i tam dojazd trwał jakieś 45 minut, także to jest naprawdę daleko, <laughs> zwłaszcza że do Katowic powiedzmy mam 10 minut do centrum Katowic, także no naprawdę to był odległy koniec i ja wcześniej jakoś tego nie sprawdziłam dokładnie, gdzie kto jest, tylko no Katowice to Katowice, prawda? Także wpisałam to w nawigacji, no i udałam się właśnie z Zuzanną do tego doktora. <laughs> No i trafiłam, też było trochę ciężko trafić, bo teraz mamy taką aurę, że jest ciemno, pada deszcz, tam nie było za dobrze to oświetlone wszystko, to jest raczej taka wiejska sceneria, tak, że tam jest po prostu dróżka i po prawej, lewej domki, tu jakieś pole, jakieś i tak dalej, także nie było to dobrze oznaczone. No i nagle patrzę, jest, widzę szyld, coś tam, przychodnia weterynaryjna, coś w tym stylu, także o, dobra, tutaj. Więc parkujemy szybko i tak dalej. Wyszłyśmy z samochodu, no i dzwonię, bo tak jakby to wyglądało, jakby już to było zamknięte, no ale mówię, kurczę, jechałam tu już tyle, więc a jeszcze nie była godzina zamknięcia, także mówię, no nie no, może tam jest ktoś, tylko po prostu trzeba zadzwonić. Więc zadzwoniłam, weszłam, tam pan doktor zbadał, znaczy no wypytał i tak dalej, co się dzieje Zuzi, i została skierowana na badania krwi.
W razie tego, żeby na przykład wykluczyć jakieś niedobory magnezu i tak dalej, czyli takie zwykłe niedobory, bo co się dzieje, może Zuzi w skrócie powiem. Ona kiedy stoi, to po prostu na lewą tylną łapkę praktycznie w ogóle nie przynosi ciężaru ciała. Mają cały czas jakby lekko uniesioną, czasami niby dotyka nią podłoża, ale to jest tylko takie położenie, ona nie staje na tej łapie. To też widać dobrze, kiedy jej wycieram łapy, kiedy wraca z dworu, że jak chcę jej wytrzeć prawą tylną łapkę, no to na tej lewej to ledwo co, ledwo co ustaje, prawda? Więc muszę ją przytrzymywać, żeby tą łapkę prawą wytrzeć, żeby miała podporę, nie musiała na tej lewej stawać. Także no to jest to, plus ta łapka tylna lewa jej się trzęsie, prawa też, ale lewa bardziej. I to po prostu dzieje się bez przyczyny. Tak na pewno jest jakaś przyczyna, ale to nie jest tak, że po jakimś wysiłku czy coś w tym stylu, tylko ona potrafi wstać i ta łapka jej się po prostu już trzęsie. Także to ma oczywiście mniej siły w tych łapkach, obydwu tylnych. Jeżeli wchodzi po schodach, nie są to jakieś schody, wiecie, 10. piętro wieżowca, tylko wystarczy po takiej jednej części schodów, więc powiedzmy te 2-3 schody ok, ale później już tak jak żaba skacze. Także też ją się staram wnosić teraz po schodach i unikać tego, żeby chodziła po nich. Co jeszcze? Spacery są teraz ograniczone praktycznie do minimum i głównie wychodzi tylko i wyłącznie na ogródek. No bo widzę, że jej to nie sprawia przyjemności, że idąc na spacer ona staje, po prostu nie chce iść. Także to znaczy, to jest takie pomieszane, wiecie, ona widzę, żeby chciała, ale nie do końca jest to <laughs> chyba dla niej komfortowe. Także też nie chcę jej przemęczać, póki nie będę wiedziała dokładnie, co jej jest. Staram się w domu z nią bawić w takie rzeczy, żeby rzeczywiście spalić jej tą energię. Nie widzę takiego jakiegoś nadmiaru w niej energii, żeby jej to przeszkadzało, także jak na razie teraz jest tak ok i wydaje mi się, że to jest lepsza opcja niż właśnie ją forsować tak na siłę, że pies musi iść na spacer, nieważne co mu jest, <laughs> tylko rzeczywiście staram się jakoś tak rozsądkiem do tego podchodzić. Nie widzę, żeby miała taką potrzebę, więc po prostu to ograniczam. I co? Troszeczkę schudła, to jest kolejna rzecz. Gdzieś tak mi się wydaje, że kilo schudła, ona miała nadwagę i walczyłam z tym, ale średnio to przynosiło. Schudła troszeczkę, ale chciałam, żeby jeszcze troszeczkę schudła, ale teraz no naprawdę tak w przeciągu chyba miesiąca myślę, że to tak z kilogram mogła schudnąć, a przy psie, który ważył 10-11 kg, no to to rzeczywiście jest spora utrata wagi. Także to jest to. Nie widzę, żeby dalej chudła, także ciężko powiedzieć, z czego to wynika. No więc to są chyba takie główne rzeczy. I ostatnia <laughs> chyba rzecz taka to to, że Zuzia się wszędzie kładzie. Tak jak ona nie lubi takich podłoża jakiegoś zimnego, kafelków, paneli, tylko dywaniki, to tyle, tylko na takich podłożach zazwyczaj się kładła. To teraz po prostu, kiedy na przykład pod drzwiami stoi, że chce wyjść, to tak naprawdę no kiedyś też chwilkę, bo na przykład coś robiłam, byłam zajęta w domu i nagle patrzę, <laughs> ona leży pod drzwiami, po prostu mogła tam już leżeć, nie wiem, z 20 minut, a ja po prostu tego to przeoczyłam, bo nie wydawała żadnego <laughs> dźwięku z siebie, tylko leżała. A teraz to się tak zdarza, że po prostu ona wystarczy chwila, dosłownie minuta i ona od razu się już kładzie, także unika pozycji stojącej. No i dobra, przechodząc do już wizyty u lekarza, czyli tak, nie mogłam trafić w ten poniedziałek i w końcu trafiłam, <laughs> tak jak powiedziałam. Wyszedł doktor, przyjął nas i ja cały czas myślałam, że jestem właśnie u doktora Gierka. No i zalecił właśnie badania krwi, żeby tam wykluczyć pewne rzeczy, zanim przejdziemy do jakichś poważniejszych działań, no to żeby po prostu te podstawowe wykluczyć. I też wydał mi się bardzo profesjonalną osobą, która zna się na rzeczy. Niestety nie pamiętam nazwiska, bo nie poznałam nazwiska <laughs> tego weterynarza, ponieważ nic nie było wpisywane do książeczki, ani nic takiego, także no niestety tylko i wyłącznie wiem, jak to wygląda, chociaż nie znam tak naprawdę tej okolicy i tam w nocy, jak już jest ciemno, to naprawdę jest tak beznadziejna widoczność, że tam trafić jest to bardzo ciężko. Także latem na pewno jest o wiele łatwiej. Więc okej, jeszcze deszcz padał, no tragedia. Okej, no i wyszłyśmy, miała Zuzia robione badanie krwi wczoraj, ona w ogóle strasznie się stresuje wizytami u weterynarza, no bo zazwyczaj nic nie czekało na nią tam ciekawego i radosnego, tylko zazwyczaj jakieś, wiecie, badania i tak dalej. Rentgen, który też miała 1,5 roku temu, to była tragedia, bo to nie było ani z żadnym tam pijem jasiem, ani nic, tylko po prostu na siłę takie kładzenie psa na bok. Także no nie ma dobrych doświadczeń, także jak ona tylko czuje zapach, to od razu się stresuje i napina. Więc to badanie krwi wczoraj, które miała zlecone, tam miała jakieś takich 5 czy 5 chyba rzeczy do zrobienia, ale okazało się, że te badania, jakby 5 tych rzeczy osobno będzie więcej kosztowało niż w pakiecie, gdzie są dodatkowo jeszcze inne rzeczy, takie podstawowe morfologia, plus jakieś tam inne, więc to jest to. Więc razem te badania dla zainteresowanych kosztowały 110 zł. No podobnie wydaje mi się, że jak dla ludzi, zależy co badamy, ale no badania krwi, jeżeli sami je chcemy zrobić, nie są refundowane jak w przypadku ludzi, no to ogólnie nie są to tanie rzeczy, zwłaszcza jeżeli tam niby każda rzecz kosztuje tam 2 zł, 5 zł, 6 zł, no ale jak to zbierzemy do kupy, no to się zbiera niezła sumka. Także tyle one kosztowały i wczoraj miała je robione, ja niestety przy tym nie byłam, była z nią moja mama. I ona już kiedyś też miała pobieraną krew, więc ona no strasznie się stresuje, napina i ta krew w ogóle jej nie chce lecieć, <laughs> także trzeba ją jakoś pobudzać, żeby jej serce <laughs> zaczęło szybciej się ta krew pompowała. I wczoraj tak samo miała jakoś strasznie gęstą tą krew, nie chciało w ogóle to wejść do tej strzykawki, czy tam do czego to miała pobierane, bo to różnie też bywa.
No, także tej krwi, ta pani doktor to też to było w mojej okolicy, także to nie jechałam już aż tam do Katowic daleko, żeby jej pobrać krew, no bo spytałam, czy to gdzieś trzeba, żeby było dobrze, bo chciałam, żeby to wszystko było super zrobione. On nie, że spoko, że może no, każdy pobierze krew, prawda? No, ale tak to bywa, że no, czasem proste rzeczy nie są takie proste. No i niestety ta pani weterynarz tam właśnie mówi, że a nie wiem, czy nie za mało tej krwi, nie, to chyba starczy, chyba to będzie okej i tak dalej. No i dobra, to badanie w ogóle trwało chyba samo to pobieranie krwi, fakt, nie cała wizyta, tylko samo to pobieranie z 5-7 minut, coś takiego, także no według mnie strasznie długo. No i dobra, badanie zrobione, dzisiaj były odbierane wyniki i co się okazało, że krwi było za mało, więc 3 z tych badań niestety nie było to laboratorium w stanie tego zrobić, bo krwi było za mało. No cóż, no ale wzięłam te wyniki i mówię, dobra, to dzisiaj już mam wyniki, jadę do weterynarza znów, do doktora Gierki. No i jedziemy, jedziemy, pojechaliśmy troszeczkę inną drogą, która była nieco krótsza, ale znów taka bardziej przez jakieś lasy i tak dalej, to wtedy jechałyśmy taką główniejszą trasą, więc dojechałyśmy i do tego miejsca w trakcie przebiegły nam po prostu przed samą maską dwie sarny, na szczęście nic się nikomu nie stało, ani sarnom, ani nam. I tak, także jedziemy, jedziemy i nagle patrzę, taki szyld właśnie, gabinet coś tam weterynaryjny, na płocie właśnie taki wielki baner i tam właśnie napisane nazwisko doktor Gierek, czy z imieniem też chyba, Aleksander. Także mówię, patrzę, kurczę, to wczoraj inaczej wyglądało. <laughs> I mówię, nie wiem, może od jakiejś innej strony podjechałyśmy, bo właśnie tą inną drogą jechałyśmy, więc mówię, może od innej strony, wtedy jakoś od tyłu to było. No mówię, kurczę, inaczej ten budynek wyglądał, no ale właśnie sobie to tłumaczyłam, że może to jest to samo, tylko jakoś od innej strony podjechałam. No, <laughs> już było za dużo z tych mało zbieżności było, za dużo takich właśnie konfliktów. Także podjechałyśmy i się okazało, że wczoraj, znaczy w poniedziałek nie byłyśmy u tego doktora, u którego chciałyśmy, tylko u kogoś innego. I no niestety nie znam nazwisko tamtego lekarza, także <laughs> wam nie powiem. No ale jeżeli właśnie tyle osób mi polecało właśnie tego doktora, no to chciałam do niego iść, chociaż tamten też wywarł na mnie pozytywne wrażenie, no to jednak wolałam udać się tutaj. I później rzeczywiście na stronie znalazłam tą informację, że często ten gabinet jest mylony z tym drugim i tam jest właśnie wtedy dokładnie wytłumaczone, że ten to jest ten <laughs> i to właśnie tutaj, jeżeli chcemy jechać, to właśnie musimy się udać. Więc okej. Okazało się, że właśnie wtedy nie byłam u tego lekarza, o którego myślałam, więc dość taka zabawna historia. Zuzi mi tu leży koło mnie, ona też tak czasami ma, że po prostu czasami tak jakoś widzę, że się stresuje, tak jakby ją właśnie coś bolało. No, teraz też właśnie ma taką minkę, mogę wam pokazać ją.
Leży tu sobie. Widzicie, jaką ma minkę? No. Jest taka zaniepokojona. No. Dobra. No i dobrze, musiałyśmy poczekać trochę w kolejce, także ja starałam się gdzieś tam pochodzić z Zuzanną, mimo że padał deszcz, <laughs> ale ona po prostu nie chce w ogóle nawet przejść przez próg gabinetu, nawet nie gabinetu, tylko budynku. Także pochodziłam z nią trochę, posiedziałam w aucie, bo to dla niej było bardziej komfortowe niż tam w poczekalni, więc poczekałyśmy chwilę, no i weszłyśmy do gabinetu. No i znowu cały wywiad, opowiedziałam tą historię, że myślałam, że jestem u tego doktora, ale okazało się, że nie, więc też się śmiałam, mówi, że to nie jest pierwszy przypadek, że to się często zdarza. <laughs> Także nie byłam jedyna w tej pomyłce. Powinni jakieś takie wielkie szyldy w ogóle zrobić, strzałki, żeby to się nie myliło. Okej, no i co było robione? Zuzia została przebadana tak na stole, musiałyśmy ją położyć, 4 osoby ją trzymały, żeby właśnie się nie ruszała, bo oczywiście się wyrywała, więc trzeba było ją położyć na bok, no i tam łapki wszystkie były badane i tak dalej, więc w tym lewym rzeczywiście, w tej lewej łapce, w kolanie coś jest ponoć nie tak, i tam czuć nawet dłońmi właśnie jakieś zwyrodnienie, ale no to jeszcze nic nie jest przesądzone, bo będzie musiała mieć wykonany rentgen. No i przechodząc do badań krwi. <laughs> Widziałam, że właśnie jak ten doktor zobaczył te badania, no to miał minę taką dosyć zdziwioną. I nie za bardzo tak właśnie zaczął mówić, że no w sumie nie za bardzo wie, co mi ma powiedzieć, bo te badania wskazują na to, że pies jest w stanie agonalnym. Także jak ja to usłyszałam, to aż mi ciarki przeszły. I właśnie powiedział, że no prawdopodobnie, bo wypytał mnie oczywiście, najpierw wszystko zrobił, <laughs> ten cały wywiad, właśnie, bo chyba kiedy zerknął, to po prostu zobaczył, że albo pies jest po prostu w stanie agonalnym, albo to jest jakaś pomyłka, więc najpierw chyba wolał wypytać, żeby od razu mnie tak, nie wiem, nie przestraszyć. Także no nie wydaje się, że Zuzia jest w takim stanie, bo to, że ona rzeczywiście no jest taka troszeczkę ograniczona ruchowo przez te łapki, no to okej, ale ona poza tym jest naprawdę cały czas taka radosna i chętna do zabawy, do jedzenia, do jakichś wygłupów, także to jakby tylko ten, no nie wiem, ból, uraz ją ogranicza, ale poza tym ona ma tą energię i taką żywiołowość, także tutaj to troszeczkę nie pasuje, żeby jej stan był tak tragiczny, bo no tam te wskaźniki właśnie odporności i tak dalej są mega, mega niskie. Tam, za chwileczkę mogę Wam <laughs> dokładnie powiedzieć. I okej, i tutaj na przykład możecie sobie zobaczyć tutaj morfologia, tutaj akurat nie ma żadnych danych, <laughs> to jest gołe imię, nazwisko, tak, także i pies Zuzia. Także tu możecie sobie zobaczyć właśnie leukocyty ma 1,5, A norma jest minimum od 6, także no to jest mega niskie. Tutaj też płytki krwi też ma zaniżone. Mocznik tutaj jest też troszeczkę tylko niższy, a reszta no w miarę okej, także no, ale no tutaj no pewne wyniki no po prostu wskazują na mega takie osłabienie i no i tragiczny stan, także no taką informację <laughs> uzyskałam, także badania krwi będą powtórzone i teraz będę jechała z Zuzią w tym tygodniu albo na początku właśnie przyszłego, w poniedziałek, bo tak jesteśmy właśnie umówieni już do tego doktora. <laughs> Będzie Zuzia dostanie takiego głupiego jasia po to, żeby po prostu nie była tak napięta, żeby można było spokojnie przeprowadzić całe badanie, żeby pobrać jej krew, żeby zrobić rentgen kolana, no i przebadać ją całą na spokojnie, wszystko sobie można wymacać, że gdzie ona nie jest cała spięta i wszyscy się stresują. Także to będzie kolejny etap, no i zobaczymy wtedy, co jest z Zuzannie. Mam nadzieję, że to nie jest nic takiego, wiecie, poważnego, że jest to choroba postępująca mega szybko i rzeczywiście jej stan jest tragiczny. Mam nadzieję, że tak nie jest, że rzeczywiście to jest tylko jakieś ograniczenie ruchowe i jakiś uraz, zwyrodnienie, tak, no wiecie, mówię, mam nadzieję, że to jest tylko to. To też jest no poważne, ale no nie tak, że powiedzmy psu został miesiąc życia. Także jakoś można sobie z tym radzić, zapobiegać rozwojowi i przedłużyć życie, powiedzmy tam, no nie wiem na ile, nie chcę tutaj <laughs> wyrokować, ale na dłuższy czas. Także to jest taka aktualizacja odnośnie zdrowia Zuzanny. Mam nadzieję, że rozumiecie, że na razie no, nie jestem w stanie z nią, ani sama też jestem dosyć zajęta tym wszystkim i ciągle tu jeździmy, tu. Ja też mam sporo teraz dosyć pracy i nie mam tak głowy, a nie lubię nagrywać Wam czegoś tak po prostu, bo jest czwartek 17 i muszę Wam wrzucić filmik. Myślę, że nie o to chodzi. I tak staram się zawsze raz w tygodniu, ostatnio było opóźnienie, ale raz w tygodniu w czwartek 17 staram się, żeby to była zawsze data, kiedy jest filmik. Także mam nadzieję, że to po prostu rozumiecie, wiem, że to rozumiecie. Okej, i dziękuję Wam, tak jak mówię, za polecenia weterynarzy. Myślę, że trafiłam do odpowiedniej osoby i jestem bardzo zadowolona. Także zobaczymy, co dalej. Dajcie mi znać, czy chcecie takie aktualizacje. Nie wiem, czy ten filmik był długi, czy krótki, ale no musiałam się wygadać. <laughs> Także to tyle na temat Zuzanny. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze co do ostatnich filmików, pytacie, gdzie są, czy już jest osoba wybrana, zwycięzca. Tak wszystko jest opisane, słuchajcie, w opisie i po prostu w opisie pod filmem na przykład był konkurs z Jest konkurs na przykład teraz Dog and Sport, wcześniej był właśnie z paką, także tam jak jest filmik paka zwierzaka, to pod filmikiem w opisie jest podawany zwycięzca, także po prostu jak wiecie, że danego dnia mają się ukazać wyniki, to sobie zajrzyjcie i tam znajdziecie imię, nazwisko czy tam nick osoby, która wygrała i wtedy proszę, żebyście sami się do mnie zgłosili, bo z doświadczenia wiem, że nieraz pisałam ja, zgłaszałam się, słuchaj, wygrałeś w konkursie i czasami do dziś nikt mi nie odpisał, <laughs> także myślę, że to jest lepsze, żebyście sami się zaangażowali i zobaczyli, czy wygraliście, czy nie wygraliście. Jeżeli braliście udział w konkursie, to pamiętacie, że braliście udział. No i wiecie, że wyniki muszą być ogłoszone, więc wystarczy zajrzeć, czy to wy, czy to nie wy i napisać do mnie właśnie na YouTube z tego nicka, z którego pisaliście. Wszystko jest opisane zawsze w opisach, także tam znajdziecie wszelkie wskazówki. Ok, także dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. No i życzcie zdrowia Zuzi, trzymajcie za nią kciuki, żeby wszystko było w porządku i żebyśmy mogły wrócić do nagrywania, do spacerów wspólnych, do wszystkich aktywności, które robiłyśmy na co dzień. Także dzięki, pa pa!